Hej, to ja M K M S P. Dzisiaj to mój pierwszy odcinek na YouTubie i zakręcę kołem. Wcześniej mi się nie udało, więc widzicie, mam tylko jedno koło, miałam cztery. Potem wam pokażę, co odkryłam. I ten, jakby to powiedzieć. Dobra, pokażę wam po prostu, co odkryłam na M S P. Chcia-, chciałam, chciałam, żebyście subowali i lajkowali kanał Laska kropka com M S P.
Wszystko oddzielnie.
Tak, wszystko oddzielnie dokładnie. Um, właśnie ze mną ona jest, więc będziemy teraz... Um, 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 um. Y, y, otworzę sobie skarbonkę, w której mam dwa diamenty. Pokażę wam, co sobie potem kupię. Takiego fajnego bonisa, którego wam zaraz pokażę. Bo trzydzieści diamentów brakuje mi, ale po tygodniu już będę mogła go mieć. E, dobra. Zaraz wam to pokażę. Niedługo będzie oczywiście rozdanko. E, uprzedzam, że nie będę mogła do nikogo pisać, bo mam taką głupią klawiaturę.
Ja na mojej, y, na, mm, na, ja w moim klubie też będę robiła rozdania, więc zapraszam. Diamenty laski.
A ja już zapomniałam, jaki mam klub. Mam jakieś misiaczki, coś tam. E, więc też zapraszam.
A i zapraszajcie mnie na M S P. Laska jeden, dwa, trzy, dziesięć, pięćdziesiąt dziewięć, dziesięć, pięćdziesiąt dziewięć.
Tak, jeśli nie zapamiętaliście, to oczywiście wstawię to w opisie. Jeśli nie zapomnę. O, teraz to mogę przejść. Oczywiście zwierzaki. Pokażę wam, co odkryłam. Musimy tutaj wejść i pokażę wam zaraz. Tak, ten zwierzak był ze starego V I P a.
No!
Ten zwierzak był ze starego V I P a. Ja to wczoraj, no ja to wczoraj odkryłam i muszę sobie to kupić, chociaż nie mam diamentów, ale po tygodniu będę.
To jest taka owieczka była. A ja mogę go kupić.
No, to ja sobie go kupię oczywiście. To jest taki news. Um, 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 um.
Już miesiąc.
Tak, news miesiąca. Dokładnie. Um, pozdrawiam wszystkich, oczywiście, którzy to oglądają. Wyłączę sobie czat. Czat. I napiszę nowy status. No, może, gdzie to jest? Nie tutaj. Klawiatura. Dobra. To teraz mo-, y, y, mam K A N A N A Y T. Y,
M K M S.
Nie, czekajcie, jeszcze raz to napiszę. M, A, N, dwie spacje, K, A, N, A, W, N, A, M, M. Mam kanał, czekajcie, co to tutaj napisałam? Mam kanał na, na, <laughs> już się tutaj gubię. Mam kanał na, na Y, M, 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 K, M, S, P. Dobra, już mam trzy minuty, wiem.
A, musisz do piętnastu minut nagrać, bo inaczej ci się to nie wstawi.
Aha, dobra. To pewnie niedługo będę kończyłam. Już cztery minuty.
Możesz zatrzymywać, wiesz?
Wiem o tym. Klawiatura muszę sobie zrobić.
Działam.
Um, co ci ma działać?
Muzykali.
Aha.
Muzyki.
Spoko, pokażę wam potem moje musicali.
Nie mogę sobie nagrać muzyki.
Tak, bo nie masz neta. A ja mam, haha. No. Dobra. Co ty robisz? <laughs> Um, mam, mam, jaką by tutaj sobie wziąć? Chyba wezmę tą. Bo ta wyżej jest... Nie tutaj. Co ja robię? Muszę to teraz usunąć. Widzicie, ile mi coś zajmuje pisanie statusu? Ale mnie to nie. A jeszcze X muszę. No. I po sprawie. No i mogę wreszcie to udostępnić. Jeśli ktoś to zobaczy. Fajnie było, gdyby to Grandpaula zobaczyła i zasubowała. <laughs> Przy moim losowaniu. Gdyby, bo, bo ja się zgłosiłam do losowania w końcu.
No.
M, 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 M. M. Co by se tu po... Co mam zrobić? Co mam zrobić?
Ty sobie
Um.
kochanie robisz najlepsze hot dogi na świecie.
Opanuj się, Karina! Dobra, jak będę wiedziała, co mam robić, to wtedy do was wrócę.
Yy, dobra, zrobimy coś z
To Sari, pies butelki, a jej rodzice to debile.
Co?
Pani Zdzisławie, oddział psychiatryczny się o pana martwi.
No i super. Um, z...
Wpadajcie na jej inny kanał, który nazywa się Hej Jak. Czy tam Cześć Jak, tak, cześć jak.
Nie. Nie, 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 nie.
Tak, cześć jak.
E, um.
Wpiszcie cześć jak. Osobno, zaraz wam zresztą.
Nie, i nie, nie znajdziecie, bo znajdziecie jakiś kanał samochodowy, którego ja widziałam.
Nieprawda, znajdziecie takie coś, co nagrywa Pet Shopy narodziny Sari.
Um.
Tak. Tam jest komentarz, który ja napisałam, więc wpadajcie na mój kanał.
Mi się to podoba.
To Sari i pies butelki, a jej rodzice to debile.
Co ty robisz? Co ty robisz?
Narodziny Sarenki możecie wpisać i tam wam wyskoczy Cześć jak, L P S, Przygody Sary, odcinek pierwszy. Narodziny Sarenki, czy coś takiego.
Dobra, na razie pa... Dobra, już skończyłam robić tą bluzkę. Jak to nazwać? Dobra, już chyba wiem. M, klawiatura. M, N, K.
To włączę inną piosenkę. Też bardzo fajną.
Dobra.
Tylko zaczyna, zaczyna się jakoś dziwnie. By co?
Dobra. To puszczaj. Ja i tak zaraz kończę film.
Możliwe, że to znasz, chociaż nie wiem, bo tak za bardzo chyba nie słuchałaś.
A jakby coś... Um, ja i tak zaraz kończę odcinek, bo mogę nagrywać tylko do piętnastu minut. Ej, jak dopijemy tak dwadzieścia subów, to zacznę chyba nagrywać na komputerze. Um, pomagajcie mi w lewlu. Proszę was. Chcę mieć dziewiętnasty.
Nie.
<laughs> Dobra, <laughs> jestem świnia. Fajnie. Czemu to puszczasz? Dobra, zaraz wam pokażę, ile, ile sycy wydałam. Um, dobra, zaraz wam pokażę, ile sycy wydałam.
Poka, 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 poka.
Aha. I wydałam tyle kasy. Jak widzicie, jeszcze przybliżę. Ja nie umiem tego obliczyć.
Specjalnie przybliżę.
Nie umiem tego obliczyć, ile mam tej kasy, a diamentów wydałam siedemset siedemdziesiąt cztery.
siedemset siedemdziesiąt cztery, ja tam więcej.
No i trudno, co nie to obchodzi.
Ja miałam V I P na rok, ale oczywiście zmieniłam hasło i...
Więc radzę tak nie robić.
Mhm. Jak macie V I P, to radzę nie zmieniać hasła, bo możliwe, że wam zabiorą tego V I P.
No.
Jak mi.
Co mam porobić? Zaraz i tak będę. Gdy będzie ja tak z trzynaście minut, to już skończę ten odcinek. Um, sobie to za...
I co ty mi chciałaś pokazać?
No chciałem ci pokazać tego zwierzaka.
No. Kupujcie tego zwierzaka, jak macie diaksy. Ktoś pomyśli, że macie mieliście V I P a na rok.
No, musicie go... Właśnie. Coś pomyślij sobie, a zrobicie go w konia.
Mhm. Co jest to z moim telefonem?
E, nie wiem. Um, moja koleżanka może też dzisiaj nagra filmik, nie wiem. Um, dobra, nie wiem, co mam robić. Może coś sobie szybko kupię. Jak już sobie coś wybiorę, to do was wrócę. Nie chcę iść na jakiś kupi casting. I raczej na ten. Co ja robię? Ja chcę stąd wyjść. No! Ja weszłam w, ja wzięłam, ja weszłam, ja weszłam w gry. Jestem super. Dobra, gdy już coś wybiorę, to do was przyjdę. No. I to kupię i, i skończę odcinek. Jednak sobie chyba nic nie kupię, bo mi się wszystko zacina. Um, więc wrócę do was z kolejnym odcinkiem, gdy będę sobie kupywała. Więc na razie.
To będą zakupy.
No, więc na razie.
Kiedy kupi sobie coś tego bonisa.
No, za tydzień będzie.
Wielkie zakupy.
E, za tydzień będzie.
Kolejny odcinek.
Tak. Więc
Wpadajcie do mnie.
laska kropka com M S P i na M K M S P. Więc na razie.